Zaczęliśmy się interesować naszym miastem dlatego, bo nasz nauczyciel od wiedzy o społeczeństwie po prostu zakorzenił w nas taką wielką chęć do tego, żeby działać w naszym mieście. Więc zabierał nas na różne spotkania miejskie, na różne spotkania dotyczące konsultacji społecznych w Dąbrowie Górniczej. I po jakimś tam czasie okazało się, że, że prezydent miasta chciałby robić takie kawiarenki z nami. Chciałby z nami rozmawiać, chciałby wiedzieć, jakie zdanie mają młodzi ludzie na temat różnych kwestii dotyczących miasta. Moja potrzeba działań proobywatelskich wzięła się stąd, że w momencie, kiedy chodziłem do liceum i chodziłem na spotkania różne dotyczące naszego miasta, widziałem, jak inni ludzie to robią. Widziałem, że, że ich decyzje tak naprawdę są brane pod uwagę, że, nie wyda- że wydawałoby się, że są tylko obywatelami, są zwykłymi mieszkańcami tej Dąbrowy Górniczej. Ich decyzje naprawdę są brane pod uwagę i oni działają. I tak z miesiąca na miesiąc coraz bardziej nam się budowała ta świadomość tego, że możemy coś, coś, coś wykonać, coś zrobić w tym mieście. Więc postanowiliśmy, że, że dlaczego by nie stworzyć jakiejś, jakiejś imprezy, jakiegoś wydarzenia. W końcu zdecydowaliśmy, że, że zrobimy festiwal jednodniowy, czyli ten festiwal empatii.
Zarysowanie problemu, którym chcemy zająć się podczas Festiwalu Empatii, wyszło z ramienia naszego opiekuna samorządowego i, i szkolnego, pani Marty Bobrowskiej-Jurow. To ona zadała nam, można powiedzieć, małą pracę domową. Każdy z nas miał skupić się nad tym, jaki problem chcemy poruszyć podczas tego Festiwalu Empatii. Każdy oczywiście przyszedł z problemem homofobii, e, napiętnowania na tle rasowym, a tutaj nagle okazało się, że są jeszcze inne problemy, na które my tak naprawdę nie zwróciliśmy w ogóle uwagi. E, problem nietolerancji e, wśród e, naszego całego społeczeństwa, kiedy patrzy się na osoby z chorobą psychiczną, która na co dzień wygląda zupełnie normalnie, bo, bo się uśmiecha, bo się cieszy, a i nagle okazuje się, że ma problem, z którym nie umie sobie poradzić, a społeczeństwo go wyrzuca na margines.
Bardzo dużym problemem wśród młodych jest ich stan emocjonalny i bardzo duży odsetek zachorowań na depresję. To jest przez wiele osób, przede wszystkim przez rodziców też, bagatelizowane. Oni mówią o tym, że mają bardzo duże ciśnienie, że jest wyścig szczurów i po prostu to wszystko potęguje właśnie ten strach, depresję, no i problemy emocjonalne.
Cierpię na, na depresję, na, na stany lękowe. Zdiagnozowano u mnie też nerwicę lękową. Myślę, że taką pobudką właśnie było dla mnie pokazanie ludziom którzy mnie otaczają, że to jest choroba, to nie jest mój styl bycia, to jest choroba.
Podczas Festiwalu Empatii odbywały się spotkania z ludźmi, którzy no, w życiu dotknęło ich jakby od innych ludzi no, taka niechęć i dyskryminacja. Te spotkania nosiły nazwę, to były żywe książki.
Polegało to na tym, że był rozstawiony namiot właśnie na terenie naszego festiwalu, w którym była na przykład jedna osoba, która opowiadała o tym, jak jest traktowana przez społeczeństwo albo dlaczego jest wykluczana. Siedzimy i widzimy tą osobę na wprost nas, która opowiada nam o tym, jak się czuła, kiedy społeczeństwo ją wykluczało, a społeczeństwem jesteśmy tak naprawdę my.
Dostałem pytanie, e, jeżeli ktoś ma problem z samookaleczeniem, jak sobie z tym poradzić? E, I pamiętam, że to było pytanie, nawet jak teraz opowiadam, mam dreszcze, bo to jest strasznie smutna sprawa, to jest strasznie też duży problem. I to, że mogłem odpowiedzieć na to pytanie, uważam, że być może realnie wpłynąłem na czyjeś życie, dając po prostu najzwyczajniej w świecie metody, którymi ja sobie radziłem.
Chodziło nam o ideę i zaszczepienie w ludziach empatii, której nam często brakuje. Dla nas empatia łączyła się z tolerancją. Jeżeli jesteśmy empatyczni dla drugiej osoby, to jesteśmy też tolerancyjni.
Brak szacunku, brak empatii myślę, że rodzi się z tej radykalizacji, bo ludzie są coraz bardziej przerażeni tym, co się dzieje na świecie. Ludzie się boją tego, że uchodźca przyniesie inną kulturę, inne poglądy polityczne, inny pogląd na świat i, i że zacznie ingerować w jego własne życie, w moje życie.
Jeśli my będziemy szanować, tolerować, będziemy mieć tyle w sobie empatii, to, to inni pójdą za nami.
Myślę, że jeżeli masz chęć, jeżeli, jeżeli widzisz problem i chcesz mówić o nim, to możesz to zrobić. Najlepiej jest to zrobić w gronie. Jeżeli znajdziesz grono swoich przyjaciół lub osób, które, które dobrze znasz, bo to też jest ważne, żeby dobrze się, żeby dobrze się pracowało. Jeżeli chcesz coś zmienić, to zmieńcie to w grupie. Pokażcie społeczeństwu, że chcecie coś zmienić. Jeżeli będzie nas więcej, to więcej osób was też zobaczy.
Jako efekt festiwalu mam nadzieję, że społeczeństwo zobaczy, że młodzi ludzie wcale nie są leniwi, że młodym ludziom się chce, że są ludzie, którzy potrafią kogoś zaangażować, że są, że jest młodzież, która faktycznie ma energię, która chce coś zmienić, której zależy na swoim życiu, której zależy na tym, żeby wszystkim dookoła nich i im samym żyło się po prostu lepiej.